Cześć wszystkim, chciałem tylko powiedzieć króciutko, że bardzo tęsknię za powrotem do szkoły, za ludźmi, którzy w niej są. Nie mogę się doczekać powrotu. Bardzo gorąco pozdrawiam, cześć.
Katowickie Centrum Edukacji Zawodowej to wyjątkowa szkoła na mapie Śląska. Łączy w sobie zarówno technikum, jak i szkołę branżową pierwszego stopnia. Przygotuje Cię do matury, ale również do pracy w zawodach takich jak budownictwo, roboty wykończeniowe w budownictwie, geodezja, architektura krajobrazu, przemysł mody, realizacja nagrań, realizacja nagłośnień, murarz, tynkarz oraz monter zabudowy i robót wykończeniowych. Razem z uczniami różnych kierunków postanowiliśmy przybliżyć Wam kilka z nich. Posłuchajcie, co mają do powiedzenia.
Jestem Julia. Jestem na kierunku technik budownictwa. W szkole rozwijamy umiejętności związane z budownictwem, takie jak murowanie, tynkowanie, malowanie, poszerzanie wyobraźni przestrzennej. Oczywiście pomagają nam w tym wspaniali nauczyciele. Z całego serca chciałabym Wam polecić tą cudowną szkołę. Serdecznie zapraszam.
Lubisz pracować w zespole? Jesteś komunikatywny i niekonfliktowy? Wybierz kierunek technik budownictwa i naucz się wykonywać i nadzorować zadania związane z budową, a także z kosztorysowaniem, utrzymaniem i zarządzaniem budynkami. Murarz tynkarz. Po zakończeniu nauki na tym kierunku będziesz mógł wspiąć się na szczyt po wybudowanych własnymi rękami schodach. Więc jeśli jesteś zręczny, nie straszy cię deszcz i lubisz podróże, to czekamy właśnie na ciebie.
Hej, jestem na kierunku geodezja i u nas zawsze dzieje się coś nowego. Mapa, teren, wywiad, programy, instrumenty geodezyjne i wiele innych. Nigdy nie ma nudy ani monotonii. Zmierz się z nami.
Podstawowym celem pracy technika geodety jest dostarczanie niezbędnych danych do wykonywania różnych map, ale nie tylko. Jeżeli masz głowę do matematyki i do geografii, ten zawód może być dla ciebie idealny. Jeśli zaś lubisz zieleń, interesuje cię projektowanie i pielęgnacja parków, ogrodów oraz elementów architektonicznych, wpadnij na architekturę krajobrazu. Jeśli zwracasz uwagę na piękno, estetykę i właściwe proporcje, możesz też zostać monterem zabudowy i elementów wykończeniowych. Twoim zadaniem będzie zapinanie na ostatni guzik prac budowlanych i remontowych.
Hejka, z tej strony Marta. Chciałam Wam przedstawić kierunek, na którym jestem technik przemysłu mody, który jest stworzony dla osób lubiących rysować, lubiących projektować własne ubrania oraz szyć. W szkole realizuję się jako modelka, więc mogę poczuć smak wybiegu. W szkole jest super atmosfera, każdy akceptuje siebie wzajemnie, nie ma takiego czegoś, że ktoś jest inaczej ubrany bądź ma inny charakter. Z nauczycielami również żyjemy bardzo dobrze. Zawsze nam pomogą, jeżeli przyjdziemy z jakimkolwiek problemem. Nasza szkoła taki drugi dom. Zapraszamy.
Lubisz projektować? Jesteś kreatywny? Myślałeś może kiedyś o tym, że fajnie by było mieć własną markę ubrań i zorganizować pokaz mody? Czy może stylizować kreacje dla gwiazd na czerwony dywan? Jeśli tak, to kierunek technik przemysłu mody jest właśnie dla Ciebie. Z nami nauczysz się projektować, szyć oraz tworzyć własne pokazy i kolekcje.
Może dlaczego poszłam? No to dlatego, że bardzo interesuję się modą i też cosplayem. Na zajęciach szyjemy różne rzeczy nie tylko dla innych. Po prostu szyjesz, co ty tylko chcesz. Jest także kółko modelek, do którego możecie się zapisać. Umiecie chodzić w szpilkach? Proszę bardzo, wybieg jest wasz. <laughs>
Hej, również jestem na przemyśle mody. Lubię projektować, często przerabiam moje ubrania. Wybrałem ten kierunek, ponieważ w przyszłości chciałbym tworzyć własne kolekcje ubrań.
Cześć, jestem Nikodem. Jestem na kierunku technik realizacji nagrań i chciałbym Was serdecznie zaprosić do naszej szkoły, ponieważ w szkole tworzymy wspaniałe, wielkie społeczeństwo, wszyscy jesteśmy zgrani, mamy świetnych nauczycieli, którzy bardzo o nas dbają, mamy bardzo dużą ilość sprzętu.
Jestem Dawid i jestem na profilu Technik Realizacji Nagłośnień. Na moim profilu mamy bardzo ciekawe przedmioty, takie jak instrumentoznawstwo, solfeż barwy dźwięku czy elektroakustyka. W mojej szkole bardzo szybko się rozwijamy, ale znajdujemy też czas na samorealizację. Mamy na przykład zespół muzyczny. Mnie nie ma w tym zespole, a miałem być!
Jeśli lubisz muzykę i chciałbyś mieć zajęcia w sali, w której sufit wygląda jak z Minecrafta, to przyjdź na realizację nagrań. To kierunek dla osób, które lubią wyciszone wnętrza studia nagraniowego. Tutaj nauczysz się obsługiwać profesjonalny sprzęt i oprogramowanie używane we współczesnych produkcjach muzycznych i dźwiękowych na potrzeby telewizji, teatru czy kina. A jeśli wolisz kontakt z ludźmi, kręcą cię wielkie wydarzenia, koncerty, festiwale, no i lubisz trochę pohałasować, to przyjdź na realizację nagłośnień. Tutaj nauczysz się wszystkiego, co związane ze sprzętem scenicznym, pracą z artystami, nauczysz się, co to prawdziwa praca zespołowa. Mamy tutaj scenę, instrumenty muzyczne, więc jeżeli śpiewasz lub grasz na jakimkolwiek instrumencie, możesz występować w naszym szkolnym zespole. Jak widzisz, Katowickie Centrum Edukacji Zawodowej to szkoła szczególna. Jako jedyna szkoła w Katowicach posiadamy własny internat oraz nowo wybudowaną halę warsztatową. Kładziemy szczególny nacisk na praktyczną naukę zawodów, posiadamy bardzo dobrze wyposażone pracownie, fachową kadrę, która wprowadzi Cię w świat nowych technologii. Mamy również stały kontakt z przedstawicielami wiodących firm, w których będziesz odbywał praktyki.
Zapraszamy!
Zapraszamy!
Zapraszamy.
Zapraszamy!
Serdecznie zapraszam.
Sami się przekonajcie.
Już dziś zajrzyj na stronę kcez.pl i dowiedz się więcej.